Nazywam się Diana. Jestem mamą trzyletniego Nikodema. Jestem także żoną Grzegorza. Grzegorz jest funkcjonariuszem Straży Granicznej. 3 lata temu rozpoczął się hybrydowy atak Putina na polskie granice. Nie spodziewaliśmy się nigdy tego, że znajdą się w Polsce ludzie, którzy zaczną demontować naszą granicę od środka.
Wataha psów.
Ile trupów jeszcze potrzeba?
Tak jakby ci ludzie nam wojnę wypowiedzieli.
Śmiecie po prostu.
Zdajecie sobie Państwo sprawę z tego, że strażnicy graniczni też mają swoje rodziny? To bardzo bolesne, że celujecie w nas swoje filmy i międzynarodową propagandę, niszcząc nasze życie. Dzieci funkcjonariuszy na Podlasiu muszą mówić w szkołach, że ich rodzice nie zabijają ciężarnych kobiet, że nikogo nie zakopują w lesie. To jest nie tylko kłamstwo, to jest okrucieństwo. 15 października zdecydujecie, czy będzie broniona granica naszego kraju. Czy Polska będzie bezpieczna.